I oto jest spełnienie marzeń wielu miłośników samochodów terenowych, czyli pięciodrzwiowe Jimny. I to nie jest zasługa importera Suzuki, tylko małego importera, a właściwie dealera o nazwie Polmotor z Warszawy. Samochód mam tylko na piętnaście minut, z czego pięć już zmarnowałem na przygotowanie się do tego materiału, więc będzie krótko. Oczywiste jest to, że Jimny pięciodrzwiowe jest po prostu pięciodrzwiowe. Jest też trochę dłuższe i ma większy rozstaw osi, przez co jest nieco gorszym samochodem terenowym, bo mamy mniejszy kąt rampowy, natomiast kąty zjazdu czy najazdu są takie same. Sprawdźmy od razu, jak jest z tyłu, bo to chyba najbardziej interesujące, a jak wiadomo, samochód terenowy, jak jest pięciodrzwiowy, to jest dla czterech, pięciu osób i w tym przypadku, uwaga, nie jest to samochód jakiś szczególnie przestronny, ale ja pod fotel ustawiony dla kierowcy pod moje preferencje, mam metr osiemdziesiąt wzrostu, mieszczę się w tym samochodzie. Nie mówię, że jest tutaj dużo miejsca, mnóstwo przestrzeni, ale mieszczę się, co jest najważniejsze, dzięki czemu ten samochód można już nazwać samochodem rodzinnym, bo możemy przewieźć na przykład dwójkę dzieci. Dwójkę, bo nie trójkę, bo tu jest naprawdę nadal bardzo wąsko. Zobaczcie, jak otwierają się szyby. Tu teraz akurat nie przykręciłem kluczyka, więc się nie otwierają, ale takim oto wichajsterkiem. Oczywiście wszystko jest tutaj jak w każdym innym Suzuki Jimny, aczkolwiek zauważcie, że mamy tutaj na przykład automatyczną klimatyzację i większe multimedia, dziewięciocalowy ekran, czyli większy niż ten, który jest w samochodzie na polskim rynku. Dlaczego? Ponieważ Polmotor zdecydował, że będzie sprowadzać raczej tylko te bogatsze wersje i taka wersja jak ta kosztuje sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, natomiast bazowe Jimny kosztuje sto sześćdziesiąt. Zwróćcie uwagę, jak to jest fajnie wycięte, bo tak na dobrą sprawę to Jimny to tak powstało jakby delikatnie na siłę, co zresztą widać, że te drzwi są tak wkomponowane przez przedłużenie ramy i przedłużenie całego samochodu, więc taki zabieg, no niestety musiał mieć, mieć miejsce. Czy to wada? Oczywiście, że nie, to po prostu tak jest i to właściwie wszystko. A jak z bagażnikiem? No bagażnik jest już całkiem nawet rozsądny. No nawet ma taki fajny amortyzator, że go elegancko wypycha. Jest taki całkiem rozsądny, tu można wrzucić trochę szpeju, ale co ważne, tu na przykład można wrzucić jakąś skrzynkę, yy, na przykład z drobiazgami na jakąś wycieczkę typu piknik, czy można wrzucić yy, na przykład dużego psa, on tutaj bez problemu się zmieści, więc cztery osoby plus duży pies, idealne auto na fajne rodzinne przejażdżki. Tym bardziej, że to auto naprawdę nie jest drogie, bo o ile to kosztuje sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, to taka wersja podstawowa za sto sześćdziesiąt też jest naprawdę bardzo spoko.
Z przodu oczywiście nic specjalnie sensacyjnego. Ta droższa wersja ma automatyczną skrzynię biegów, która też ma oczywiście swoje pewne zalety, aczkolwiek chyba w takim lekkim i słabym Jimny wolałbym mieć do jazdy w terenie jednak skrzynię manualną. Ogólnie auto wydaje się być bardziej przestronne niż, yy, znaczy wydaje się, jest bardziej przestronne niż wydaje się być, yy, kiedy patrzymy na nie z zewnątrz, bo z zewnątrz to wciąż jest takie maleństwo na dość dziwnie yy, małych kółkach. Dlatego yy, Polmotor współpracuje również z firmami ze świata offroadu, oczywiście z polskiego światka offroadu, między innymi też ze Steelerem, celem właśnie modyfikacji tego samochodu, czy to założenia większych kół, czy jakiejś wyciągarki, czy innych akcesoriów. To, co zwraca jeszcze uwagę w tym bogatszym standardzie za sto osiemdziesiąt tysięcy, to diodowe reflektory, które oczywiście ułatwiają nam jazdę w nocy, bo te standardowe, halogenowe, no to wiadomo, do czego się one nadają. Chyba tylko do, do tego, by ich nie używać i założyć sobie jakiegoś ładnego L E D bara. Moim zdaniem Polmotor zrobił kawał dobrej roboty, że załatwił te samochody, bo trochę tak można powiedzieć, że je załatwił, ponieważ e, choć auta e, jadą teoretycznie prosto z fabryki z Japonii, to tak na dobrą sprawę to jeszcze jadą przez jeden podmiot, jak się dowiedziałem, od szefa całego tego przedsięwzięcia, więc jest to taki import indywidualny na małą skalę, aczkolwiek można mówić o małej skali, a prawda jest taka, że te samochody będą wykupowane na pniu i wcale mnie to nie dziwi, bo takich aut po prostu brakuje, takich aut nam trzeba, takich aut pragniemy, ale na szczęście mamy Unię Europejską, która zrobi wszystko, byśmy ich nigdy nie dostali.